Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem JokeRq, a to jest kolejny odcinek z kariery Chelsea. No i tak, w poprzednim odcinku graliśmy z Realem Madryt w 1/8 finału Ligi Mistrzów. Wygraliśmy oba mecze, tym samym przechodzimy dalej do następnej rundy, a w lidze czeka nas spotkanie z Manchesterem City, które sobie rozegram. Manchester City jest na piątej pozycji, Chelsea jest na drugiej. Tutaj The Reds nam bardzo uciekli. No cóż, trzeba ich gonić. Takim składem sobie wyjdę na mecz z Citizens i mam nadzieję, że uda mi się wygrać. Ok, zaczynamy spotkanie na Stamford Bridge. Miejmy nadzieję, że uda nam się tu zdobyć 3 punkty z trudnym przeciwnikiem. Sancho na prawej stronie. Będzie dośrodkowanie, niestety przecina tą piłkę obrońca City i będzie rzut rożny dla nas. Popatrzmy. Dośrodkowanie Sancho na Jamesa, ale raczej to się nie uda, wybijają piłkę. Ale wciąż jesteśmy przy piłce Upamecano. Do Kovacicia, może finezyjny strzał, Kovacic i koło bramki. Pulisic. Dobrze, tu Pulisic może podać do Kante, Kante uderzy w obrońcę, ale źle podał, nie powinien do Kante, tylko do Martineza, albo tam do chyba tam był Kovacic. Gdyby podał do Kovacicia, to by, no prawdopodobnie byłaby bramka, ale niestety nic z tego. Kante przy piłce, będzie dośrodkowanie na Pulisicia nieudane. Ale Chilwell przy piłce, poda do Martineza, Martinez uderzy i koło bramki. Pulisic, dobrze Pulisic, biegnij Pulisic. Tutaj Martinez wychodzi, ale nie mogę mu podać, będzie strzał i blokuje to obrońca po raz kolejny w tym meczu. Będzie znowu rzut rożny. Sancho, dośrodkowanie na Rüdigera i wbija piłkę bramkarz. Upamecano, Upamecano, o matko. Martinez, Sancho musi, dobrze, dobrze Sancho. Biegnij Sancho, biegnij i uderz, uderz za bardzo. Kurde, no mogłem wcześniej uderzać. Koniec pierwszej połowy. Remisujemy 0-0. Mam nadzieję, że to się zmieni po drugiej połowie. Kante, może finezyjny strzał Kante prosto w brawo. W ogóle czemu brawo broni? Dobrze, tu będzie podanie do Pulisicia. To może być gol Pulisic, ale prosto w brawo. O matko, co tu się stało? Aguero uciekł. Trzymaj się tego Aguero. Dobrze, Upamecano, ale wciąż przy piłce City. Wybić tą piłkę nad bramką na nasze szczęście.
Serio? Tracimy bramkę, strzela go Van de Beek. Tak z dupy, prawdę mówiąc, no ale no cóż. Co z tego, że atakujemy, że przeważamy w tym meczu, jak nic nie mogę wykorzystać żadnej okazji. I kto tu ma dobre wolne? Dobra, chyba nikt nie ma lepszych wolnych od Mounta, więc muszę uderzać Mountem. No co, może wpadnie, zobaczymy. Poprzeczka! No biegnij ktoś. Sancho, uciekaj Sancho. Dośrodkowanie na Mounta! No i brawo, wybija piłkę niestety, będzie chyba koniec. Chociaż ostatnia akcja może Jorginho i niestety nie ma. No i przegrywamy mecz z Manchesterem City 1-0. Powiem klasykiem. I nothing to say.
I have nothing, nothing to say.
Nothing to say about the game at all?
Nothing, nothing. I have nothing to say.
No i w tym momencie Tottenham nas wyprzedził w tabeli. Jesteśmy na trzecim miejscu ex aequo City z United. Żeby się nie okazało, że jeszcze top 4 mi ucieknie, bo tak może być, bo piąte miejsce, czyli United, ma tyle samo punktów co my. I żeby się nie okazało, że oni nas wyprzedzą, a my będziemy na piątym miejscu w Lidze Europy. To byłby troszeczkę, no, przypał. Ale teraz gramy mecz z West Hamem. Ja ten mecz przesymuluję. Mam nadzieję, że wygrają, powinni wygrać. No i tak się dzieje, 2-0. Dobra, zrobię tak, ten pierwszy mecz z Juventusem sobie przesymuluję, ale na wyjeździe będę grał, więc no, mam nadzieję, że tutaj Chelsea przynajmniej uda się zremisować. Bo jak tutaj przegrają, no to ciężko będzie na wyjeździe z nimi wygrać. Bo też nie chcę, wiadomo, też nie chcę wszystkiego grać, wszystkich meczów Lidze Mistrzów, żeby tak na siłę te Chelsea było w finale, jakby no... Chcę trochę się trzymać realizmu, więc ten pierwszy mecz sobie przesymuluję. Zobaczę jakby tak naprawdę, jak moi zawodnicy sobie poradzą z zawodnikami Juventusu. No i popatrzmy. I wygrywają mecz 2-1. Więc no nieźle. Aczkolwiek 2-1 to jest jeszcze taki trochę niebezpieczny wynik, no bo wystarczy im 1-0 u siebie, no i Chelsea wylatuje. Także ten mecz sobie rozegram na wyjeździe z Juventusem. Ale zanim to zrobię, czeka nas jeszcze mecz z Watfordem. Ja na ten mecz wyjdę sobie z drugim składem, żeby moi zawodnicy z pierwszego składu byli przygotowani na 100% na mecz z Juventusem. Dlatego wyjdzie tutaj mecz, dlatego wyjdzie tutaj skład drugi i wygrywają aż 5-0 i to 4 bramki Pulisicia. Dobra, teraz wyjdę sobie oczywiście pierwszym składem na mecz ze Starą Damą. Przynajmniej remis. Musimy chociaż remis ugrać, żeby wyeliminować Juventus.
Semedo. Semedo i niestety karny. Upamecano. No robi się niebezpiecznie, jak mi strzelą bramkę, no to... Ale broni to! Kepa. <laughs> Dobra, nie wiem, co tu się stało, ale obroniliśmy rzut karny i mamy wciąż wynik 0-0. A poza tym nudna połowa, bo nic się za bardzo w niej nie działo. Żadnych takich akcji za bardzo nie było, tylko takie podania w środku pola. No zobaczę statystyki. No dokładnie, dwa strzały Juve, jeden mój, no trochę słabo to wygląda ten drugi mecz ćwierćfinałowy. No, ale na razie wynik jest po naszej stronie i tego się trzymajmy. Kovacic uderzy, Kovacic broni to Szczęsny. Za Kovacicia wejdzie Jorginho i za Martineza wejdzie Batshuayi. 77 minuta. Mamy wciąż wynik po naszej stronie. Chociaż fajnie byłoby coś tutaj strzelić, żeby zabić ten mecz. Dlatego Kante będzie teraz uderzał Kante. Sancho. Sancho porobi Alabę. Sancho uderzy i broni Szczęsny. Dośrodkowanie Sancho na Rüdigera. Pulisic. Do Jorginho, Jorginho i mamy gola! 1-0 dla The Blues. No i tym golem chyba już sobie zapewniliśmy awans do półfinału Ligi Mistrzów. Koniec meczu. Wygrywamy na wyjeździe 1-0 z Juventusem i tym samym awansujemy dalej do dalszej fazy Pucharu. Czeka nas mecz z Crystal Palace i zobaczmy, jaki będzie wynik. I wygrywamy 3-1. Kolejny mecz z Aston Villą. Ja ten mecz sobie również przesymuluję. Powinniśmy na luzie wygrać. No i nie wygrywamy na luzie, tylko remisujemy 0-0. Niestety. Czeka nas mecz z Arsenalem w FA Cup. Półfinał oczywiście FA Cup. Wezmę udział w konferencji. Jak wyglądały przygotowania do meczu? Jesteśmy gotowi na mecz z kanonierami. To będą derby Londynu. Czy nas stać na zwycięstwo? Wygramy, jeśli zagramy... Aha, to jest minus. Aha, <laughs> dobra. To trochę mi nie wyszło. Wasz zespół jest ostatnio w kwitnącej formie. Czy potraficie utrzymać tę wspaniałą dyspozycję w nadchodzących meczach? Czy zespół utrzyma taką formę? No, Stać nas... Nie no, musimy zachować koncentrację, wiadomo. Na ten mecz wyjdę sobie oczywiście drugim składem. Czyli będzie grał Batshuayi, Mount, Loftus-Cheek, Pedro, Matip, Zuma. No i takim składem wyjdę właśnie sobie na mecz z Arsenalem. Ale ja ten mecz zagram dopiero w następnym odcinku, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. I co mogę jeszcze powiedzieć? No powoli, <clears throat> powoli zbliżamy się do końca kariery, no bo mamy półfinał Ligi Mistrzów i od razu to powiem, wszystkie swoje siły nastawiam na Ligę Mistrzów, bo w lidze już nie mam szans na mistrzostwo, więc no postaram się, żeby tą Ligę Mistrzów wygrać. Akurat mamy dobre losowanie, bo trafiliśmy na Tottenham. No nie oszukujmy się, Barcelona i Bayern to są lepsze kluby od Totków, więc dobre losowanie. A w lidze zostały 4 mecze do końca sezonu, jesteśmy na czwartej pozycji, niestety, a wciąż to się może zmienić, możemy spaść na piąte miejsce i to byłby bardzo słaby wynik. Na pierwsze miejsce już nie mam żadnych szans, ale postaram się jeszcze powalczyć o to drugie miejsce z Tottenhamem, z Manchesterem United i z Manchesterem City. No i co, no, mam już pewne pomysły, co mogę robić po tej karierze, jeśli skończy się sezon. Jeszcze na razie nie zdradzę tych planów, tych pomysłów, bo jeszcze nie wiem, czy to na pewno tak będzie, czy na pewno tak zrobię, ale no mam już jakieś tam plany, co tutaj, co do kontynuacji. Znaczy no, do końca jeszcze nie wiem, czy będzie ta kontynuacja, a jeśli będzie, to ona będzie trochę w innej formie. Ale to jeszcze wam zdążę powiedzieć w następnych odcinkach, więc no, to by było na tyle. Trzymajcie się i zapraszam do oglądania serii z Milanu, bo tam też się fajnie dzieje. No i co, to tyle. Do zobaczyska. Cześć!